Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Moja mama w przeciwieństwie do mnie w ogóle się nie maluje, a jeżeli chodzi o jej wiedzę na temat kosmetyków, to wydaje mi się, że zatrzymała się mniej więcej w latach osiemdziesiątych, więc stwierdziłam, że będzie idealną osobą do podłożenia głosu pod mój tutorial makijażowy. Więc zaczynajmy!
Witajcie kochani, dzisiaj was zabieram na przygodę z makijażem. I zacznę od tego trzy w jednym, zobaczcie. Będę teraz nabierać refleksów, odprężać twarz. To bardzo dobrze robi. Ach, teraz spróbuję ochłodzić moją cerę, żeby lepiej przyjęła wszelkie inne kolory, kształty. Pik! Na łapeczkę. Tyle to wystarczy. Próbuję. Całą buźkę pokryję tym, pomasuję, żeby była super mięciutka, odprężona. Będzie się układało pięknie potem kolory na tym. Trochę poklepiemy, masuję. O, całą buźkę odprężę. Poklepiemy, po, tak. Jestem wspaniale odprężona teraz, przygotowana. Co zobaczymy dalej? Ja, to jest właśnie to. Spróbujemy tą błyszczącą tubeczkę, buteleczkę. Zaraz z niej wyciągnę coś, co mi pomoże. Srebrne. Co ja to z tym zrobię? Zaraz zobaczymy. Kropelka tu, kropelka tam i będę miała śliczny <laughs> indiański, indiańską buźkę. Teraz już jest barwa prawie wojenna, ale nie czerwona. Będę teraz wyglądać trochę może dziwnie, bo błyszcząco, ale nic się nie martwcie, to tak ma być. Skóra ma wiele różnych odcieni i barw i tych różnych warstw, dlatego to jest przygoda. Kolor jeden, kolor drugi, ale póki co jedziemy na błyszcząco. Cała twarz pięknie się błyszczy. Pięknie! Teraz jestem słoneczna, jasna. Teraz wezmę ten flakonik i zobaczymy. Pomalować, pomalować, tak. Teraz muszę nałożyć matującą, matującą farbę, kolorek i zrobimy odcienie. Na całej buzi rozkładam równomiernie, pewnie to będzie podkład i teraz rozprowadzę na całej buzi gąbeczką miękką. Wklepuję, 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 tak żeby w każde pory ten kolor wszedł. I równomiernie całą buzię, skórę pokryję tym. Klepanko również i wzmacnia moją skórę, że jest jędrna i oddycha i przyjmuje równomiernie. O, i teraz już widzicie, że już twarz już nie jest taka błyszcząca, srebrzysta. Teraz zaczyna mieć jednolity podkład taki. Na nim to tak jakbym malowała na jednolitej ścianie teraz. Biorę teraz ten mały flakoniczek i jest nim kolorek, taki też podobny do mojej skóry, żeby nie było za ciemne. I zrobimy linijki. Rozjaśnię trochę swoje oczy, żeby było teraz widać i buzię, tam gdzie są załamania skóry, będzie jaśniej. I znowu wklepujemy następną warstwę, wyrównując buzię. O, i z tej strony również tak, żeby było równomiernie i przyglądam się cały czas, żeby odcień był z obydwu stron symetrycznie. Fajnie, ale nos mi się jeszcze świeci. Spokojnie, nie martwcie się, wszystko będzie dobrze. O, no, Pół sukcesu. A teraz magiczne pudełeczko z pudrami, z cieniami, który wybieram? No coś pewnie troszeczkę ciemniejszego. Zrobimy linijki i podkreślę swoją twarz tak, żeby wyszczuplała z tymi paseczkami w kolorze. Z jednej strony i teraz z drugiej strony symetrycznie. <laughs> Uważajcie, żeby nie było jedna linia wyższa niż druga, bo będzie szczęka nie taka. I żuchwę też schowam. Nosek trzeba wyszczuplić, więc zrobię też linię ciemną. I teraz pewnie znowu wacikiem trzeba ją pięknie rozetrzeć, tak żeby się wklepała, wklepała w ten podkład i rozdejdzie się po całości. Zobaczymy, jak to wyszło mi. Jedna strona, no troszeczkę, troszeczkę jeszcze za mocno. Dobra, druga strona. Super. Gimnastyka dla buzi przy okazji. Na lewo, na prawo muszę buzię przekręcać. I otworzyć, i zamknąć. I będzie dobrze. Pięknie. To teraz bierzemy się za robótki przy oczach. Biorę cudowną rzecz. O nie, to nie do oczu, sorry. To szminka. To szminka i nią nie będziemy oczu malować. Róż. Żeby była śliczna, cudowna, żywa cera. Nabieram kolorów. Taka delikatna warstewka. Paluszkiem nakładam, a dopiero potem będzie gąbeczka. Tak. I nosek, o, jak różowy. Teraz biorę do ręki długą brązową kredeczkę, ale w środku wcale nie jest kredeczka. Jak widzicie, mam tu szczoteczkę z jednej strony, a z drugiej gumeczkę. Postaram się teraz pięknie zrobić moje brwi. Najpierw je wyszczotkuję, wygumkuję, żeby były przygotowane do nałożenia teraz koloru. O, teraz nakładam kolor. Delikatnie, tak, żeby również pod włoskami nałożyć kolorek. Uwaga, żeby linia nie była zbyt agresywna, trzeba to delikatnie i równomiernie nałożyć. Nie śpieszymy się. O, kredeczką następną będę podkreślać linię tych brwi, żeby nie były zbyt ciemne i nie były zbyt obwisłe. O, będzie jasna kredeczka na dole, co pewnie podniesie moje brwi do góry bliżej. O, i podkreśli moją linię. Wesołości, ale przygoda. Kolor jasny, kolor ciemny. No jak na malowidle, tylko że płótnem jest moja buzia. Bardzo mi się to podoba. To jest właśnie to. Kreatywnie mogę próbować kolory, który mi bardziej pasuje i co z tego wyniknie. Sami zobaczycie na końcu, jaka będzie tego kreatura. Teraz poprowadzę, wszystko rozprowadzimy cieniutko, tak, żebym miała oko wyrównane i już piękna linia powstała. Ha! Czy nie jestem piękna? Tak, teraz mam magiczne pudełeczko z białym pudrem. Będę rozjaśniać buzię, bądź też może po prostu ją zmatowię. Tak, żeby zobaczyć, jak wyglądają kolory pod tym wszystkim. Opudruję się, opudruję, wymatuję i zobaczymy, jak to wyszło. I teraz wezmę następną magiczną tubeczkę srebrną. Ma dwadzieścia cztery godziny działać. No i cóż, ja z nią zrobię. Już wiem, oczywiście, że tak. Zapomniałam, przecież trzeba powieki jeszcze wykonać. Powieka też jest bardzo ważnym elementem oczu, więc najpierw ją Muszę troszeczkę wyluzować, zrobić podkład, żeby można było na niej malować. Srebrzysty kolorek, żeby się rozświetliło moje oko i będę podkreślać linię brwi, tak żeby oko razem z brwiami się połączyło. Nareszcie dotarłam do mojego magicznego pudełka z tyloma kolorami. Teraz mam raj na ziemi, który ja wezmę. Ważne, że gąbeczką próbuję następny kolor. Teraz musi być coś widocznego. Pomarańczowy będzie dobrym kolorem. Super. Ważne, że oko będzie teraz widoczne. Pierwszy kolor ciemniejszy, a potem, a potem spróbuję coś dalej z tym zrobię. O, no widzicie? Na początek nie bać się zrobić konkretny kolor, jakiś cień pod okiem, tak, i pod rzęsami. A teraz następny kolor. Nie bać się, kolorami też trzeba odważnie. I mam zieloną kredeczkę i ją podłożę sobie teraz na powieki. Tą część powiek, która się tak w zasadzie trochę chowa, jak się oczy otworzy. Proszę, teraz wezmę następny ton zielony, ciemniejszy i końcówki oka na zewnątrz jeszcze bardziej przyciemne, żeby były takie, taka głębia ostrości mojego oka. Pomalutku. Ostrożnie i, i ładnie rozprowadzać. Proszę, jakie już oko jest. Teraz ostrożnie na dole i jeszcze jeden wspaniale mieniący się pudełeczko. Moondust. To proszek gwiezdny. O, to będzie efekt. Odlot. Super. O, jeszcze tu biorę ten trójkątny pudełeczko i jakiś jaśniuteńki tusz. Nie, puderek. Podłożymy jeszcze tak, żeby troszeczkę zmatowić oczy teraz. Gąbeczką, pomalutku, ostrożnie, żeby nie nasypać sobie proszku w oczy, bo będzie głupio, jak się zapłacze i cały makijaż będzie do zmywania. O, to, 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 no i uwaga, i z tej strony też, nie płakać, tak, trzymaj się dobrze. I dużym pędzelkiem teraz po buzi i też ten odcień nałożę i będzie teraz matowiony. No ale nos, proszę pani, to jeszcze mi się świeci. Coś trzeba z nim zrobić, nie? Wezmę na razie tą kredeczkę czarną. O, moje oko jeszcze muszę zrobić na takie rasowe, ostre. Więc linerem, eyelinerem zrobię linię i namaluję na niej trójkącik. Tak, jak kocie oko. Będzie od razu widać z daleka, że mam oko otwarte i patrzące pilnie. Tak, tu jest ostrożna linia. Jeszcze dół, prawda? Tak, odwagi. No i delikatnie tak samo ten trójkącik, cak. A teraz wezmę rzęsy, pięknie podwinę zalotka. Trzymaj i jest gotowe, piękne rzęsy do góry podniesione. To teraz mogę je jeszcze wyszczotkować tuszem do rzęs, do góry. Tak, i będzie oko, niekoniecznie oko na Maroko. Oczywiście obydwa już super. Przykleję sobie coś więcej, żeby było większe oko z większą ilością rzęs.
A w tym opakowaniu, szmineczce, proszę. Usta też, to jest czas na finish. Moje usta będą w kolorze zagadkowym, tak jak i moja przygoda z makijażem na dziś. I ładnie, delikatnie pociągnąć trzeba na lewo i na prawo, żeby było jednolite. Uważajcie, żeby był na obie strony jednakowy, bo będzie krzywa buzia wyjdzie przy takiej intensywnej szmince. Teraz będę musiała jeszcze jakoś je nabłyszczyć, żeby nie były takie spierzchnięte. To jest nabłyszczacz, błyszczyk do ust. Wezmę sobie, teraz nałożę jeszcze ostatnią warstwę. Super. To będzie chyba dobry odcień. Ożywię usta, żeby miały również ciepły, błyszczący odcień. Błyszczący usta to jednak jest to. Tak wygląda skończony makijaż. Jestem ciekawa, jak Wam się podoba ten kolor na oku, bo ja myślałam na początku, że taki zielony, agresywny to będzie może za ostry, ale z tym błyskiem to jest moim zdaniem super. Dajcie koniecznie znać, co na ten temat myślicie. No i widzimy się w następnym tutorialu. Cześć!
Jeżeli polubiliście moją mamę i chcielibyście obejrzeć kolejne filmy z nią, to tutaj możecie sobie kliknąć film po lewej albo po prawej. I oczywiście, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie, klikając tutaj na górze. Pa, pa!